Witam, Piotr Zygier z tej strony. Witam w moim ogrodowym driving range'u. W poprzednich filmach opowiadałem o podstawach, czyli o uchwycie, o pozycji wyjściowej, o celowaniu, o tym, gdzie powinniśmy się ustawić, w jaki sposób powinniśmy ustawić nasze ciało względem piłki. Opowiedzieliśmy o tym, co to jest One Piece Takeaway. Doprowadziliśmy już kij do pozycji, gdzie lewa ręka jest równoległa do podłoża. Przyszedł ostatni etap tutaj backswingu, czyli doprowadzenie kija do właśnie pozycji topowy backswing, czyli do dokończenia tego naszego odprowadzenia kija. Przejdźmy od razu do tematu. Słuchajcie, na pewno już chcecie dojść do tego elementu, gdzie zakończycie swój backswing i będziecie mogli uderzać kij z pełną siłą. Nie ma nic lepszego niż wykonanie tego ruchu od początku do końca w prawidłowy sposób, tak aby doprowadzić kij do pozycji kontaktu kija z piłką w taki sposób, aby piłka poleciała na odpowiednią odległość, w odpowiedniej trajektorii lotu i aby nie było żadnych komplikacji podczas tego. Także jeżeli nie oglądaliście moich poprzednich filmów, wróćcie do nich. Ja ułożyłem je w kolejności, tak abyście po prostu krok po kroku mogli doprowadzić swój swing, żebyście mogli wypracować swój swing w całości od początku do końca, aby Wam to pomogło, słuchajcie, żebyście grali w tego golfa lepiej. Jeżeli rozpoczynacie grę w golfa, abyście mieli większą frajdę z tego, niż po prostu sami od siebie wychodzili na pole golfowe czy na driving range i próbowali wykonać jakiś zamach, gdzie tak na dobrą sprawę nie wiecie, co robicie. Także dlatego ja Wam to pokazuję tutaj krok po kroku, abyście już mieli zarys tego, co i jak powinno wyglądać, jeśli chodzi o zamach golfowy. Także przejdźmy do tematu. Pracowaliśmy oczywiście kiedy przyjmiemy odpowiednią pozycję wyjściową, prawidłowy uchwyt. Pracowaliśmy na One Piece Takeaway, czyli odprowadzamy kij poprzez rotację bioder i klatki piersiowej. Kolejny etap to było uniesienie kija do pozycji tutaj równoległej, kija do linii moich stóp. Zwróćcie uwagę tutaj na krawędź wiodącą, jest lekko pochylona do przodu, tak jak tutaj pozycja mojego kręgosłupa. Odprowadzamy kij troszeczkę wyżej, gdzie lewa ręka jest równoległa do podłoża. Tutaj szaft jest na odpowiedniej płaszczyźnie. Przedłużenie szaftu wskazuje tutaj na linię piłki. Moje barki są zrotowane już praktycznie w 90 stopniach i teraz dochodzi ten element wykończenia naszego backswingu, czyli lekkie uniesienie tutaj rąk do góry i zwróćcie uwagę, jak ja to wykonam w miarę płynnie, aby dojść do tej pozycji i tam właśnie na tej pozycji top of the backswing się zatrzymam, czyli wykonujemy wszystkie te elementy i to jest mój top of the backswing. Ja tutaj mam żelazną ósemkę, czyli jest to mid iron. A teraz popatrzcie, dalej nie muszę już tego kija odprowadzać.
Jak długi powinien być wasz backswing? Słuchajcie, backswing to może być wasz top of the backswing w miejscu, gdzie lewa ręka jest równoległa do podłoża i mniej więcej do pozycji, gdzie lewa ręka jest praktycznie pionowo ustawiona, czyli wygląda mniej więcej, jakby była pionowo, oczywiście ona pionowo nie jest, ale w pozycji od kąta tutaj równoległego 90 stopni. Jeżeli wasze dłonie są pomiędzy tym kątem, to jesteście w dobrej pozycji. Kiedy już przeciągnięcie ramiona poza tą linię, czyli to będzie wyglądało mniej więcej tak, zwróćcie uwagę, to jest bardzo trudne do wykonania, musicie być bardzo dobrze rozciągnięci tutaj. To wymaga bardzo dużej ilości ćwiczeń, aby dojść do takiej pozycji. Zawodnicy, profesjonaliści, niektórzy tak właśnie wyglądają, ale to są po prostu zawodowcy, którzy trenują po 8 godzin dziennie do tego, aby dojść do takiej pozycji, przez co mogą wygenerować większą siłę. Natomiast osoby, które nie mają czasu na to, aby robić to przez 8 godzin, słuchajcie, nie starajcie się dojść do takiej pozycji, bo w tym momencie będziecie musieli wykonać kompensację, aby wrócić na odpowiednią płaszczyznę, aby wrócić do tego, aby uderzyć tą piłkę prawidłowo. Jeżeli jesteście w stanie wykonać ten ruch tylko do tego miejsca i nie jesteście w stanie wykonać tego ruchu dalej, to to jest wasz top of the backswing, to to jest wasz koniec backswingu. Stąd rozpoczynacie downswing, stąd rozpoczynacie ten zamach w drugą stronę. Nie starajcie się tutaj doprowadzić tego kija aż tak daleko za siebie, aż do miejsca, gdzie ten kij jest, słuchajcie, tutaj w pozycji równoległej do podłoża za naszą głową. Okay, ja nie jestem w stanie nawet tego wykonać, więc nawet tego nie próbuję, dlatego tutaj mam lewą rękę ugiętą. Po prostu chcę Wam tylko zademonstrować, do jakiej pozycji nie chciałbym, abyście doprowadzali. Bardzo często widzę amatorów, którzy odprowadzają ten kij, dlatego że obejrzeli zawodowców, którzy uderzają na 300 yardów, 350 yardów nawet, którzy odprowadzają właśnie ten kij do takiej pozycji i też chcą uzyskać tą pozycję, a nie są po prostu, nie jest to dla nich fizycznie możliwe, dlatego że nie są na tyle rozciągnięci, ich ciało nie jest na tyle elastyczne do tego, aby, słuchajcie, doprowadzić ten kij do tej pozycji. Co robią? Słuchajcie, uginają tutaj lewą rękę, dłonie są bardzo blisko klatki piersiowej, przez co będą tracić energię, bo pierwszy ruch, jaki wykonają, to będzie odrzucenie kija od siebie, czyli cała energia, którą zgromadzili, zostanie wyrzucona po prostu od razu przez okno. Nie uderzą piłki nawet na zamierzoną przez siebie odległość. Także nie próbujcie uzyskiwać pozycji, których nie jesteście w stanie uzyskać. Popracujcie po prostu w domu przed lustrem. Popatrzcie, wykonajcie te ruchy nawet bez kija. Zobaczcie, jak daleko jesteście w stanie zrotować wasze ciało, jak daleko jesteście doprowadzić wasze tutaj ręce.
Tak aby nie powodowały tutaj żadnego jakiegoś ucisku na Wasze ciało, aby nie było tutaj żadnego przeciągania ręki przez klatkę piersiową, co spowoduje, że w downswingu będziecie musieli wykonać kompensację. Popracujcie nad tym, zwróćcie uwagę, gdzie to jest, jaki to jest punkt i nie starajcie się go przeciągnąć dalej, tak aby wygenerować większą siłę, bo nie wygenerujecie, tylko po prostu pierwszym ruchem ją stracicie, a potem uderzenia będą zupełnie niepowtarzalne, będziecie uderzać w prawo, w lewo i na pewno nie w celu, w jaki sobie wytyczycie. Także kiedy odprowadzacie ten kij, jeżeli to jest wasz topowy backswing, to jest super. Jeżeli jest troszeczkę dalej, też super. Jeżeli jesteście w pozycji tutaj, gdzie lewa ręka jest równoległa do podłoża, to też jest dobrze. Nie musicie się martwić o to, dlatego że jeżeli to jest wasz topowy backswing, to znaczy, że z tego miejsca będziecie generować siłę do tego, aby uderzać piłkę dalej. Co zademonstruję w kolejnych filmach. Pokażę Wam, co zrobić, aby tą zgromadzoną właśnie siłę, czy z tej pozycji, z tej pozycji, czy nawet z tej pozycji, jak ją utrzymać, aby doprowadzić tutaj kij do piłki, aby uderzyć tą piłkę jak, jak najdalej. Także popracujcie nad tymi elementami. I teraz na co należy zwrócić uwagę? Pierwsza rzecz, to tak jak mówiłem, one piece takeaway, odprowadzenie kija. Tutaj sprawdzamy sobie punkty kontrolne. Dochodzimy do pozycji równoległej tutaj lewej ręki do podłoża. Patrzymy tutaj na shaft, czy jest skierowany tutaj w kierunku linii naszego celu, czyli piłki. Uniesienie tutaj kija troszeczkę wyżej i to jest zakończony backswing. Ok, w tym momencie możemy rozpoczynać downswing, czyli tak jak mówiłem, nie przeciągajcie tego zamachu, wykonajcie go tylko do miejsca, gdzie jesteście w stanie tutaj tą rotację wykonać. Jeżeli nie jesteście w stanie wykonać tej rotacji w pełni, no to to jest wasz backswing. Słuchajcie, to popracujcie nad tym, aby rozciągnąć wasze ciało troszeczkę bardziej. To spowoduje, że ten kij ułożycie, będziecie mogli podnieść troszeczkę wyżej, będziecie mogli wygenerować większą siłę. I teraz tak, jedna rzecz tutaj z pozycji bocznej. Zwróćcie uwagę na to, jak ten kij właśnie tutaj pracuje. Tak jak mówiłem na początku, przy One Piece Takeaway główka kija jest skierowana w kierunku tutaj piłki. Tutaj łopatka jest troszeczkę zamknięta. Kiedy jesteśmy tutaj u góry, ja nie wykonałem ruchów znów nadgarstkiem i przedramionami, nie rotowałem tego, nie ustawiałem tego główki kija w żaden sposób. Po prostu utrzymałem tą pozycję, którą już tutaj mam, utrzymałem ją do góry. I teraz zwróćcie uwagę, lewy nadgarstek jest płaski, co pozwoli mi doprowadzić kij do pozycji tutaj kontaktu kija z piłką, do prawidłowej pozycji, gdzie gdzie, słuchajcie, shaft będzie przy ironach pochylony do przodu. Wykonam tak zwany de-loft główki kija, czyli jak zobaczycie na loft tego kija, łopatka jest ustawiona mniej więcej w ten sposób, natomiast podczas kontaktu kija z piłką ta łopatka się troszeczkę przymknie, co spowoduje lepszą trajektorię lotu piłki, co spowoduje, że będę miał większą szansę na uderzenie piłki środkiem główki kija, a nie tutaj dolną częścią, ani też górną częścią. Także to są elementy, nad którymi warto popracować. Tak jak mówię, lewa ręka, tutaj topowy backswing. Staramy się, aby ona była już tutaj, ten nadgarstek był wypłaszczony, tak abyśmy mogli utrzymać tą pozycję, abyśmy nie musieli już manipulować podczas downswingu, bo to jest dosłownie kilka setnych sekundy od top of the backswing do kontaktu kija z piłką, także jakiekolwiek manipulacje spowodują uderzenia w jedną lub w drugą stronę, lub też niskie uderzenie lub wysokie, także warto nad tym popracować i warto potrenować wszystkie elementy, o których mówiłem wcześniej. To na pewno pozwoli Wam dojść do tej pozycji, którą zademonstrowałem, o wiele, wiele szybciej i na pewno będziecie w lepszej pozycji tutaj topowy backswing. Także popracujcie nad tym. Jeżeli nie jesteście pewni, czy macie odpowiednią pozycję, wykorzystajcie lustro, starajcie się pracować z lustrem, albo nawet nagrajcie się na kamerze wideo, na telefonie. Zobaczcie, jak wygląda Wasz swing, czy te pozycje tutaj macie zachowane, czy wykonujecie rotację tutaj klatką piersiową. Często widzę zawodników, którzy wykonują zamach rękami i teraz zwróćcie uwagę, linia barków. Moje barki są skierowane tutaj, zrotowane w 45 stopniach, natomiast moje ręce już są praktycznie tutaj już dokończyły backswing. Okay, z tej pozycji nie wygeneruję żadnej siły, więc warto popracować tutaj nad pracą górnej części ciała, nad pracą tutaj klatki piersiowej. To spowoduje, że te dłonie praktycznie automatycznie dojdą do tej pozycji. Oczywiście pokazałem Wam tutaj wszystkie etapy. Kiedy już je potrenujecie, znów ustawcie piłkę na driving range'u, czy na polu golfowym to nie trenujcie oczywiście, bo to nie jest wskazane. Na driving range'u ustawcie sobie piłkę i po prostu wykonajcie wszystko, cały ten ruch po prostu w sekwencji one piece takeaway do pozycji równoległej ręki do podłoża. Unieście lekko do końca i stąd wykonajcie ten zamach w dół, uderzcie parę piłek, zobaczcie, jak te wszystkie, jak ustawienie, po prostu przejście przez te wszystkie pozycje, co Wam to daje. Czy jesteście w lepszej pozycji do doprowadzenia tutaj kija do piłki, czy nie? Słuchajcie, popracujcie nad tym. Te rzeczy, o których mówię, to tylko wskazówki. Także to jest coś, nad czym ja sam pracuję, nad czym pracują zawodowcy. Możecie zobaczyć profesjonalistów, którzy wykonują taki ruch przed uderzeniem. Bardzo często Widzę zawodników, którzy wykonują ten one piece takeaway, po prostu ustawiają już kij na odpowiedniej płaszczyźnie, po to, aby nie musieć już manipulować dłońmi, kijem podczas downswingu. Oni już automatycznie to ustawiają, aby ułatwić sobie tutaj robotę podczas downswingu. Także pracujcie nad tym. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Zasubskrybujcie do mojego kanału. Dołączcie do mojej strony ZygaGolf na Facebooku i udostępniajcie moje posty, tak aby jak największa ilość osób je uzyskała, osób grających, osób niegrających. Po prostu chcę pomóc jak największej liczbie zawodników, osób, które chcą dołączyć tutaj do grona golfiarzy, dlatego że to jest fantastyczny sport i naprawdę przynosi on dużą, dużą satysfakcję, kiedy wykonamy prawidłowe uderzenie. Także słuchajcie, zapraszam do oglądania kolejnych filmów. I na koniec, słuchajcie, uderzę jedną piłkę, aby zademonstrować, że to, o czym mówię, no, przynosi jakieś rezultaty. A jak widzieliście, prosty swing, nic trudnego. Odprowadziłem kij przez wszystkie płaszczyzny, co pozwoliło mi wykonać downswing i uderzyć tą piłkę czysto, praktycznie w linii prostej, czyli w linii, jaką tutaj mam oznaczoną. Także słuchajcie, warto to potrenować. Jak macie pytania, zadawajcie je, bo jeszcze nie miałem żadnego pytania, a chciałbym już tutaj wejść w jakąś interakcję z Wami, abyśmy mogli razem nad swingiem, czy Waszym, czy nawet jeżeli macie znajomych, którzy mają problem, a się wstydzą, słuchajcie, wyślijcie mi post, postaram się pomóc jak najbardziej. Także zapraszam do oglądania i dziękuję.